Może nie nazwijmy tego, że to jest złośliwość sąsiadów. Po prostu oni nas nie lubią i nam zazdroszczą, że my możemy nie pracować, mieć pieniądze, a ciężko i długo, żeby takie pieniądze mieć jak my.
No tak.
No to ja myślę, że no, siłą rzeczy to jest złośliwość z ich strony, że zazdroszczę komuś, że ktoś może zarobić sobie pieniądze w chwilę. I ktoś był na przykład głupkiem w telewizji, tak, bo ja dla ludzi byłem głupkiem.
Tak się czujesz, czy tak teraz stwierdzasz?
Nie, dla ludzi byłem głupkiem, ale byłem głupkiem pozytywnym. I dzięki, że byłem tym głupkiem, to teraz mogę tutaj występować.
Ale to słuchaj, powinni cię lubić za to właśnie.
No ale widzisz, jedni lubią, a drudzy nie.
A kto sprowokował? Ty zaczęłaś czy Rysiek?
Nie. Tylko po prostu nasza kłótnia była i mamy takich sąsiadów, których nas nie znają.
Tylko jak to się zaczęło właśnie? Chodzi mi, wypiliście i później
Tak, wypiliśmy sobie we dwoje, tak, i zaczęło się od pisania jakiejś, bo no siłą rzeczy do mnie pisze dużo osób, nie?
to, o czym rozmawialiśmy ostatnio. I ty byłaś zazdrosna.
I zaczęło się od napisania jakiejś baby do mnie, no i
I cały czas. Teraz jedna jeszcze raz, jeszcze jedna.